Andrzej Wawrosz proszony na kort. Tomek proszony na kort.
Pojawienie się w początkach lipca znanych aktorów i artystów scenicznych na świnoujskich kortach tenisowych może oznaczać jedno: startuje Morski Turniej Tenisowy Gwiazd. To był już 19. taki turniej. Na kortach można było zobaczyć m.in. Jana Englerta, Roberta Janowskiego, Karola Strasburgera, Tomasza Stockingera czy Dariusza Kamysa, znanego z występów w takich kabaretach jak Potem czy Hrabi.
5, 4, 3, 2, 1. Dziękujemy bardzo, brawa dla uczestników i
Zmagania na kortach trwały przez 2 dni, a zwycięzców poznaliśmy w niedzielny wieczór 2 lipca w amfiteatrze.
Maria Magriel, Ewa Sawka. Po raz pierwszy na turnieju Beata Ścibakówna, Agnieszka Warchulska. Wyniki podamy za chwileczkę. Czy ja mogę troszeczkę więcej, jeżeli mogę, odrobinę głośniej mikrofon, bo się męczy. I teraz panowie. Radek Bielecki, Tomek Bednarek, Jan Englert, Tomasz Gęsikowski, Robert Janowski, Dariusz Kamys, Paweł Orleański, który niestety musiał opuścić nas, więc będziemy go tylko wspominać, jego grę. Łukasz Pietsch, Maurycy Polaski, Grzegorz Poloczek, Przemek Sadowski, Heniu Sawka, Wojtek Skibiński, Maciek Skitek reprezentujący Lexusa, bo mamy tutaj też przedstawicieli gości, sponsorów, Tomek Sobczak, Tomek Stockinger, Tomasz Syryło, Karol Strasburger. Masz tutaj swoją widownię. Od zawsze. Paweł Zbyszewski, Przemek Sasza Żejmo, który też niestety musiał wyjechać w sprawach zawodowych przed chwilą, musiał nas opuścić. I teraz na koniec tej listy, chociaż oczywiście nie jest najważniejszy, powitajcie gospodarza tej imprezy, który też zresztą grał dzisiaj, Janusz Żmurkiewicz, prezydent miasta Świnoujście. Tak przy okazji rękę niech podniesie ktoś, kto jechał już tunelem. No proszę. Panie prezydencie, prosimy o zabranie głosu.
Dobry wieczór Państwu. Bardzo się cieszę, że po raz kolejny, który raz, po raz 19 turniej tenisowy się odbył, to na pewno, a po raz który z Państwem tutaj w tym naszym pięknym amfiteatrze się spotykam, nie wiem, ale zapewne razy kilka miało to miejsce. Bardzo cieszę się, że będę dzisiaj z Wami. Bardzo cieszę się, że przez 2 dni mogłem być na kortach wspaniałymi artystami, wspaniałymi tenisistami, wspaniałymi koleżankami i kolegami. I smucę się, że to spotkanie jest ostatnie. Niestety. W kwietniu będą wybory, a w lipcu stanie tu przed mikrofonem ktoś, kto przejmie ode mnie pałeczkę i będzie prezydentem miasta. Ja was po raz pierwszy żegnam. Nie klaszczcie, bo będę płakał. Ale jak obiecacie mi Państwo, że zaprosicie mnie tutaj, będę siedział gdzieś tam w sektorze D albo A, to przyjdę. Będę z wami. Dziękuję.
Finalistami w tenisie nazywanymi także runner-up została para Ewa Sawka i Robert Janowski. A chciałem powiedzieć, że rywalizowali z parami męskimi też, także tym większe brawa dla Ewy i dla Roberta, że ją wspierał, głównie przy siatce wspaniale grał.
O wręczenie nagród poprosimy Radka Bieleckiego. Gdzie jest Radek Bielecki? Radek Bielecki. Robert Janowski jest. Prosimy o występowanie, słuchajcie. Gdzie jest Robert Janowski? Jest, o. Proszę bardzo. Ewa dostała już, tak? Zacięty był finał bardzo. To był turniej tiebreakowy. A zwycięzcami została para Wojciech Skibiński, Janusz Żmurkiewicz. 3 lata temu wprowadzili...
Proszę Państwa, znacie te czeki? Myśmy też dostali.
3 lata temu z prezydentem wymyśliliśmy sobie, że zaczniemy robić, jako że zaczęły przyjeżdżać rodziny na ten turniej, bardzo nam było miło, że zrobimy takie rodzinne miksty. I tak zaczęliśmy chyba od 3. W tym roku było już aż 6 par. I tak, szóste miejsce po przeliczeniu wszystkich małych punktów zdobyła para Małgosia Czyżycka i Przemek Sasza-Żejmo. Odbierze tylko Małgosia Czyżycka nagrodę. Jest Małgosia, jest. Chodźcie tutaj, chodźcie do niej. Tak. To też czeki na... To są wszystko czeki ufundowane przez organizatorów i przez sklep Kamon Radka Bieleckiego do wykorzystania na sprzęt tenisowy, więc to jest bardzo ważne dla tenisistów. Piąte miejsce zdobyła para Joanna Bielecka i Radek Bielecki, czyli sami sobie ufundowali te nagrody. Brawo dla was. Jako że jest to miks rodzinny, to czeki są na parę, nie? Bo tak, że...
Chciałem podziękować sponsorowi.
Żonie dziękuję. Czwarte miejsce zajęli wicemistrzowie sprzed roku Ewa i Henryk Sawka. Macie jeden czek. Do zdjęć teraz.
400 plus.
I teraz będą na pewno ogromne brawa. Trzecie miejsce w tym turnieju po morderczym wysiłku zajęli debiutanci Beata Ścibakówna i Jan Englert.
Dziękujemy, cudownego wieczoru.
Drugie miejsce w tym roku należy do obrońców tytułu z roku ubiegłego. Agnieszka Warchulska, Przemek Sadowski. No i teraz zapraszamy Krzysztofa Dranikowskiego, przedstawiciela firmy Lexus Szczecin, bo to on wręczy nagrodę dla najlepszej pary tegorocznego turnieju. Jest Krzysztof, jest?
Czy to będzie Lexus?
To już do Krzysztofa pytanie.
Dzisiaj jeszcze nie, ale może następnym razem.
O, jest deklaracja. Tylko że prezydent powiedział, że to ostatni turniej. To dlatego zadeklarowali. Moi drodzy, już żeby w niepewności nie trzymać, ten turniej wygrał rodzinny miks Maria Magriel i Tomek Sobczak. I teraz przechodzimy do tego najważniejszego turnieju, morskiego tenisowego turnieju gwiazd. Tutaj najważniejsze to są takie zagmatwane regulaminy, ale najważniejsze jest to, żeby awansować do takiej finałowej ósemki, która potem walczy o tak zwane medale i te wszystkie nagrody i wyższe czeki i splendor. Nie wszystkim się to udało, jak to w sporcie było. Niektórym poszło dużo gorzej, niektórym zabrakło jednego punktu i były prawie łzy na kortach. Ja bym zaprosił teraz w takiej kolejności i poprosił o wręczenie czeków w kolejności takiej jak od człowieka z najmniejszą ilością punktów do tego, któremu zabrakło rzeczywiście tylko jednego punktu. Sami się już potem zorientujecie. No niestety w tym roku nie poszło, ale w następnym roku będzie lepiej. Karol Strasburger. Ale jak mi tutaj koledzy podpowiadają, był zwolniony, bo ma dzisiaj urodziny.
Niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat. Niech żyje, żyje nam. Pam, pam, pam. Jeszcze raz, jeszcze raz. Niech żyje, żyje nam. Niech żyje.
Nasz przyjaciel Karol! Dziękuję Państwu, naprawdę to jest dla mnie zawsze wielka przyjemność, olbrzymie wzruszenie, bo tak się dzieje, że na tym turnieju obchodzę urodziny swoje i bardzo się zmartwiłem tymi słowami prezydenta, że to ostatni raz. A i wiadomość z ostatniej chwili, bo mamy tu teraz, ja mam teraz 100 plus, ale dowiedziałem się, że podobno możemy jedno zero dopisać, będzie 1000 plus, ale na drugą żonę.
Karol Strasburger, dzisiejszy jubilat. Następny w kolejności też czek na sprzęt za 100 zł. Henryk Sawka. Zapraszamy do nas Grzegorza Poloczka. Zatrzymujcie się tu chwilę, żeby zdjęcia zrobić. Paweł Zbyszewski. Jan Englert. Tomasz Bednarek. Tomasz Stockinger. Wojtek Skibiński. Maciek Skitek. Robert Janowski, który mimo że nie awansował, chyba zanotował najlepszy występ tutaj, jeżeli chodzi o ten turniej główny. Brawa dla niego. Paweł Orański, który niestety musiał nas opuścić. I tego jednego punktu zabrakło Maurycemu Polaskiemu. I teraz najważniejsze, czyli te cztery miejsca, które już chcielibyśmy, żeby pan prezydent Żmurkiewicz wręczył vouchery. Już tylko poczekamy, jak koleżanki przyniosą. Poziom był naprawdę bardzo, tak się podnosi poziom artystów z każdym rokiem. Było bardzo dużo publiczności, za co wam bardzo serdecznie dziękujemy, bo to wszyscy podkreślali, że fajnie się gra, jak są oklaski na kortach i oby w każdym następnym roku było was coraz więcej. Czwarte miejsce zajęła para Tomasz Syryło i Andrzej Wawrosz. Otrzymują vouchery na 300 zł każdy.
Tak, Janusz był rezerwowy w tej parze, bo także mieli grać razem z Andrzejem, ale Wawroszem na zmianę, ale jakoś tak się udało, że Andrzej zagrał swoje, a prezydent też wygrał swoje.
Mój kolega dostał znacznie 3 razy więcej jak ja, więc nie wie, który sektor zaprosić. Pokazać.
Warto podkreślić, że mecz Tomka z Andrzejem przeciwko tym, którzy zajęli trzecie miejsce, był naprawdę fantastycznym widowiskiem. Bardzo dobrze się to oglądało. Przerwanymi przy piłkach meczowych przerwał nam deszcz, ale udało nam się to dokończyć. Miejsce trzecie wygrała para Tomasz Gęsikowski i Przemek Sadowski. Ale oni dostają już vouchery na po 5 stówek na sprzęt.
Uczciwe 500 plus. Chciałem bardzo podziękować mojemu partnerowi, który zachował wyjątkowy spokój, prawie nie przeklinał.
Finalistą tegorocznego morskiego tenisowego turnieju Gwiazd 19. edycji została para Radek Bielecki i Tomek Sobczak.
Po pierwsze, znaczy po drugie chciałem podziękować sponsorowi. Niektórzy obiecują po wyborach 800 plus, my mamy już teraz.
Moi drodzy, zbliżamy się do kulminacyjnego punktu tej dekoracji, czyli do zwycięzców. Na co dzień są kolegami i to od wielu, wielu lat. Mogą nie tylko na siebie patrzeć, podróżując, występując, ale także grając w tenisa. Tak akurat to nie było dobierane, to tak z systemu wyniknęło z wcześniejszych meczów, że w parze zagrali razem i wygrali Dariusz Kamys i Łukasz Pietsch, czyli kabaret Hrabi. I moi drodzy, teraz pół minutki dla fotoreporterów, ostatnia szansa na zdjęcie, bo to z naszej strony już powolutku kończymy. Za chwileczkę cała ta cudowna ekipa zejdzie ze sceny.
Tuż po rozdaniu nagród na scenie pojawili się artyści z Opery na Zamku w Szczecinie w ramach gali operowej piątej edycji letniego festiwalu operowego. Wstęp był bezpłatny, ale obowiązywały tzw. wejściówki, które kolportował Miejski Dom Kultury.